Okej, w ekspresowym tempie powracamy do Smoczej Przełęczy. A to dlatego, że wynik głosowania był już na tyle jednoznaczny, że postanowiłem je skrócić. No, wynik raczej nie uległby już większej zmianie. A tutaj w zdecydowany sposób opowiedzieliście się za opcją numer jeden. Tak więc zajmiemy się tymi tajemniczymi jajami, aby zobaczyć, co się z nich ewentualnie wykluje. Nasze dzieci były niezwykle uradowane i sprawdzały jaja po kilka razy dziennie. Mamy w tej chwili porę morza. No i cóż, co prawda do tej pory bardzo dobrze na stanowisku wodza sprawiał się Hendrik, jednak naszym głównym bogiem jest Elmal, a Hendrik jest wyznawcą Orlanta. A nasza magia klanowa byłaby silniejsza, gdyby na stanowisku wodza był właśnie wyznawca Elmala. Jednak sprawdzając, czy nie pojawili się jacyś nowi możni, niestety nie zauważyłem ani jednego wyznawcy Elmala. Dlatego też Hendrik pozostaje na stanowisku wodza i póki co nie będziemy dokonywali żadnych zmian w naszej radzie klanowej. Nasi farmerzy zajęci są w tej chwili siewami. No i cóż, wysłuchamy chyba tutaj omenów, posyłając ekspedycję na północny zachód. Tylko właśnie, jak daleko powinniśmy ją wysłać? No, ponieważ jak widzicie, mamy tutaj olbrzymi, kompletnie przez nas nieznany obszar. Okej, tak więc no powiedzmy, że tutaj. Wydaje mi się, że to miejsce powinno kwalifikować się jako północny zachód. Tak więc przed nami niezwykle niebezpieczna ekspedycja i musimy dokonać wyboru jej dowódcy. No i ponieważ Smocza Przełęcz kryje wiele niebezpieczeństw, najważniejszą umiejętnością będzie tutaj walka. Przyda się tutaj jednak także dowodzenie, a także targowanie się, ponieważ wedle przepowiedni mielibyśmy tam natrafić na jakieś tajemnicze królestwo. A więc mamy tutaj Warmanda, trzydziestodwuletniego wyznawcę Orlanta, który jest doskonałym wojownikiem, ale nic poza tym. Mamy tutaj także trzydziestodwuletniego wyznawcę Uroksa, a więc Argranda. Ten jednak jest nieco gorszym wojownikiem i także nie wyróżnia się żadnymi innymi umiejętnościami. A jeśli chodzi o naszych pozostałych potencjalnych wojowników, to jest już tylko gorzej. Najlepszym przywódcą zwiadowców byłby tutaj oczywiście Minaryt, który po wykazaniu się niezwykłym bohaterstwem w bitwie stał się wręcz niespotykanym, niezwykle uzdolnionym wojownikiem. Jednak potrzebujemy go w radzie klanowej i decydujemy się ostatecznie na Warmanda. No i teraz musimy zdecydować o liczebności naszej drużyny zwiadowczej.
Tak więc wyznaczymy tam dość sporo zbrojnych tanów, powiedzmy ośmiu, a także nieco piechurów. Z tymi jednak nie chcę za bardzo przesadzać, ponieważ mamy w tej chwili porę siewów i nie chcemy odrywać chłopów od pracy. No i tak na wszelki wypadek nakazujemy naszej ekspedycji podróżować powoli. Wiele naszych krów choruje. Karlowie niepokoją się, że duchy choroby nabiorą jeszcze więcej sił i zarażą zdrowe zwierzęta. Ocenili oni, że na tą chwilę około sześćdziesiąt sztuk bydła jest zarażonych tą chorobą. Ach, no i cóż, mamy tutaj niestety fatalne dla nas wieści, ponieważ nasze stado bydła jest niewielkie, a naszym priorytetem na ten rok było właśnie jego zbudowanie. Tak więc musimy tutaj chyba działać szybko. Zobaczmy, jakie mamy opcje. Moglibyśmy natychmiast zniszczyć zarażone zwierzęta. Moglibyśmy złożyć ofiarę Uraldzie, matce krów. Moglibyśmy także posłać po kapłanki Uraldy z innych klanów. Albo też posłać po szamanów, by ci przepędzili duchy chorób. Moglibyśmy także oddzielić zarażone krowy od zdrowych. No, niełatwa decyzja. Każda opcja obarczona jest potencjalnym ryzykiem, czy też niepotrzebnymi stratami. Zobaczmy, co mówi Rada. Farmerzy ciężko to przyjmą, jeżeli nie uleczymy krów, mówi Hendrik. I sugeruje złożenie ofiary Uraldzie, posłanie po szamanów, by przepędzić duchy choroby, albo też rozdzielenie stada. Gdy to wszystko się już skończy, powinniśmy odnowić nasze stada poprzez najechanie klanu z największą ilością krów, na przykład takiego jak Jelenie Palenisko. Mówi tutaj pogodzony z tą trudną sytuacją Minaryt. Mógłbym poszukać szamanów, którzy przepędziliby duchy choroby, mówi Ordak, sugerując opcję numer cztery. Krowy bardzo często chorują. Nie jest to jednak tak ważne, jak budowa plemienia. Mówi tutaj wybiegająca daleko w przyszłość Janiot. Najlepszą decyzją byłoby zwrócenie się do Uraldy. Co prawda szamani mogliby przepędzić złe duchy, jednak nie byliby w stanie uleczyć krów, które już są zarażone. Mówi Brenna, sugerując opcję numer dwa. Uralda jest bogatą matką krów, która poprowadziła swój czworonożny lud do zagrody Ernaldy. Przypomina tutaj mity Orlew. Co prawda mogłyby do nas nie przybyć, jednak powinniśmy poprosić o pomoc kapłanki Uraldy. One znałyby tutaj najlepsze rozwiązanie, mówi Rangor, sugerując opcję numer trzy.
No tak więc przed nami niezwykle trudna decyzja. I każdy wybór jest tutaj obarczony ryzykiem. Tak więc jak zwykle decyzja ta należy do Was. Zachęcam do głosowania. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce.